Londyn już od 15 lat nieustannie mnie zaskakuje. Jeśli zastanawiacie się, gdzie w Londynie jest centrum, to odpowiedź nie jest taka oczywista, bo miejsca takie są dwa. Pierwsze to tak zwane City, czyli siedziba finansowa, gdzie znajduje się londyńska giełda i siedziby różnych firm. Natomiast drugie to miejsce Covent Garden, gdzie znajdziecie dużo różnych restauracji, pubów, teatrów i miejsc turystycznych. Ja Londyn kocham za to, że już parę kroków od centrum można poczuć się, jakbyśmy byli zupełnie gdzieś indziej. Na przykład tutaj można poczuć się, jakbyśmy byli w małej brytyjskiej wsi. Uwielbiam odkrywać nowe miejsca w Londynie. Jesteśmy teraz w dzielnicy Notting Hill, którą możecie kojarzyć z filmu o tej samej nazwie, z Hugh Grantem. Zawsze, kiedy tu jestem, marzę, żeby na niego wpaść, natomiast jeszcze się to nie zdarzyło, ale nie tracę nadziei. Dzielnicę tę charakteryzują przepiękne, kolorowe domki. Uwierzycie, że kiedyś były to slumsy. Teraz jest to jedna z najbardziej prestiżowych i popularnych dzielnic w Londynie, gdzie domy są najdroższe w całej Wielkiej Brytanii i kosztują nawet 150 milionów złotych. Hello Hugh, where are you? Gdzie jesteś, Hugh? Tak, to właśnie w tej księgarni główni bohaterowie filmu Notting Hill, Julia Roberts i Hugh Grant, się poznali. Londyn jest drugoplanowym bohaterem bardzo wielu znanych filmów, dlatego będąc w Londynie warto zejść ze znanych turystycznych szlaków po to tylko, żeby znaleźć takie miejsca. Jakie to piękne! Nie wiem, czy wiecie, ale Brytyjczycy uwielbiają kolekcjonować starocie. Antyki, meble, bibeloty. Portobello Market jest jednym z największych, ale na pewno najdłuższym targiem staroci na świecie. Ma on aż 3 kilometry długości. Zawsze jest dobry czas na zrobienie sobie selfika z misiem Paddingtonem.